sześć głosów za przyjęciem projektu ustawy, tak zwana piątka dla zwierząt, ustawa, która wzmocni ochronę praw zwierząt i dobrostan, czyli zdecydowana większość Sejmu, zdecydowana większość parlamentu w ten sposób zagłosowała.
Oto hańba, noc hańby. Jarosław dyktator, partia bez członków. Y, oto organizacja, u potomkowie U B morderców, a często sami U B mordercy zasiadający w polskim parlamencie.
Przeciw tej ustawie głosowało siedemdziesiąt dziewięć posłów, a wstrzymało się dokładnie osiemnastu.
Naród polski nie ma w dowodzie osobistym wpisu narodowość.
Możemy jeszcze spojrzeć na wyniki głosowania. Prawo i Sprawiedliwość stu siedemdziesięciu sześciu posłów za przyjęciem projektu tej ustawy.
Ukrainiec, który miał ciocię y, Polkę, może taki wpis w dowodzie osobistym
To jest klub Zjednoczonej Prawicy sto siedemdziesiąt sześć osób za, Koalicja Obywatelska sto dwadzieścia osiem, Lewica czterdzieści osiem, P S L Kukiz piętnaście, tutaj również dwóch posłów zagłosowało za tą ustawą, jedenastu posłów koła Konfederacja było przeciwnych tej ustawie.
mieć. Ukrainiec jest narodowości polskiej, natomiast Polak ma numer jak pies cipa i ci durnie liżący odbyt dzisiaj niemiecki pani Merkel niszczą polskie rolnictwo. Dość tego, ja, członek PiS, który nie ma legitymacji, wyrzucony na konwencji PiS, dzisiaj występuję z PiSu i pierdolę takie gówno.
Koalicja Obywatelska dzisiejszą za pomocą głosowała całkowicie przeciwko ustawie, która ma wzmocnić ochronę zwierząt. Jeżeli chodzi o